Za nami eliminacje powiatowe czterdziestego czwartego Ogólnopolskiego Turnieju Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym skierowanego do uczniów szkół podstawowych. dwunastego kwietnia w P S P numer trzy w Kozienicach przedstawiciele placówek oświatowych z terenu gminy i powiatu kozienickiego podzieleni na dwie grupy dziesięć dwanaście lat i dzieci powyżej dwunastego roku życia rozwiązywali test sprawdzający ich wiedzę w tym zakresie.
dwadzieścia pięć pytań plus dziesięć skrzyżowań do rozwiązania. No i dzieciaki rozwiązywały w czasie czterdziestu minut te testy. W tym roku mieliśmy sześć drużyn z młodszych, młodszych dzieciaków, czyli po czteroosobowe drużyny i pięć drużyn starszych, trzyosobowych.
Jakie są główne cele tego przedsięwzięcia?
Promowanie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, pogłębiania wiedzy w ruchu drogowym, po to, żeby było bezpieczniej, tak, na drogach. Organizatorem tego przedsięwzięcia jest Polski Związek Motorowy przy współpracy z Kuratorium Oświaty, z policją. Włączają się samorządy też do tego. Wszystkie te podmioty, którym zależy na bezpieczeństwie w ruchu drogowym.
Po sprawdzeniu testu przyszedł czas na wyłonienie zwycięzców i przekazanie im nagród i pamiątkowych dyplomów. Te wręczyli uczniom zastępca burmistrza gminy Kozienice Dorota Stępień i starosta powiatu kozienickiego Krzysztof Wolski. W grupie wiekowej dziesięć dwanaście lat najlepsza okazała się drużyna gospodarzy, czyli uczniowie z P S P numer trzy w Kozienicach. Na drugim miejscu uplasowali się przedstawiciele P S P w Brzuzie, a trzecie zdobyli uczniowie ze szkoły w Janikowie. W starszej grupie uczniów powyżej dwunastego roku życia pierwsze miejsce też wywalczyli przedstawiciele Kozienickiej Trójki. Drugie miejsce zdobyła reprezentacja z P S P numer jeden w Kozienicach, a trzecie uczniowie z Głowaczowa. Zaproszeni goście, przedstawiciele kozienickiej policji i dyrektor placówki Agnieszka Woźniak przekazali laureatom gratulacje, a zdobywcom pierwszych miejsc życzyli sukcesów w kolejnym wojewódzkim etapie konkursu.